Play for fun.
Zdobywamy cel A. Kontrolujemy wszystkie cele. Tak trzymać. Zdobywamy cel Alfa. Prawo, ruchy! Kontrolujemy wszystkie cele. Tak trzymać. Pomóż z tymi. Napad. Potrzebują cię przy Alfa.
Wróg przy pralni.
Nieprzyjaciel przejął cel Alfa.
Cześć, witam wszystkich FPS-owiczów, z tej strony Dziadek Rybka. Jest to komentarz live. Na waszych ekranach oczywiście Modern Warfare 2019, mapka Shoot House. O czym chciałbym dzisiaj porozmawiać? Mianowicie o tym, co mogliście obejrzeć na samym początku tego materiału. Chciałbym poruszyć temat, w jaki sposób producenci gry tutaj starają się walczyć z nieuczciwymi graczami. Jakiś czas temu, z tego co pamiętam, przypominałem Wam o tym, co się dzieje w rozgrywce, jednak w tym momencie rozmiar oszustw, jakie prezentują nieuczciwi gracze, naprawdę jest bardzo duży.
Zdobywamy cel Charlie. Zdobyliśmy Charlie. Dominacja. Przejąć i obronić cele. Musimy kontrolować ten sektor.
Zresztą ten przykład tego, co widzieliście, też o tym mocno tutaj mówi i wskazuje, jak wygląda sytuacja.
Jesteśmy przy celu Bravo.
Jeszcze na samym początku tradycyjnie powiem tak, jeżeli uda mi się wbić tutaj kolosa podczas tej rozgrywki, oczywiście ten materiał, ta tutaj rozgrywka zostanie umieszczona w playliście Kolosem po oczach. I jeszcze kilka słów do nowych widzów kanału fpsmedia. Jeżeli będzie Wam się podobała ta rozgrywka, serdecznie zapraszam do obejrzenia pierwszego odcinka z tej serii.
Nad nami wrogi dron z radarem. Przejmujemy cel Bravo.
Link do pierwszego odcinka serii Kolosem po oczach znajdziesz w opisie pod tym filmem.
Atakują mnie! Mamy Bravo. Nad nami nasz BSP.
Także to tyle wstępu, a ja przejdę do tego, o czym tutaj chciałem Wam powiedzieć, o czym chciałem porozmawiać.
Przejęliśmy kontrolę. Celu Charlie, ruchy!
Tak jak wspomniałem na samym początku, jeżeli chodzi o graczy, którzy tutaj nieodpowiednio się zachowują, czytaj używają przysłowiowych cheatów, oszukują podczas rozgrywki.
Wróg zdobył Charlie.
Skala tego w chwili obecnej naprawdę jest duża. W zasadzie raz na trzy mecze, tak, raz na trzy rozgrywki zdarza się, że w lobby mamy dwóch tutaj graczy, którzy używają przysłowiowych cheatów, tak. Nie rozumiem w ogóle sensu tej tutaj rozgrywki i tego, co się tak naprawdę podczas takiej rozgrywki dzieje. Nie wiem, dlaczego tak się dzieje, dlaczego tutaj gracze, którzy używają przysłowiowych dopalaczy, tak, żeby uzyskać jak najlepszy wynik, to czynią i dlaczego psują innym graczom rozgrywkę. Co do producenta gry, oczywiście systematycznie śledzę tutaj stronę. Nawet tutaj logując się do Battle.net otrzymujemy informację, tak, że przy danej aktualizacji to i to odnośnie zabezpieczeń antycheaterskich zostało poprawione, że cały czas na bieżąco tutaj producent i cały support monitoruje sprawę, aby wyeliminować właśnie takich graczy. Jednak jak zauważyliście, nie wygląda to zbyt dobrze. Mówiłem Wam o tym kilka odcinków temu, że wprowadzili dosyć taki mocno dopracowany system, który gdzieś tych nieuczciwych graczy wrzucał do, w cudzysłowie, jednego lobby i oni tutaj naprzeciwko siebie w różnych drużynach stawali w szranki i tutaj testowali swoje, w cudzysłowie, ulepszenia, ułatwienia w grze. Było to zamierzone przez producenta gry. Oczywiście też wspominałem Wam o tym, że tutaj ten ping podczas takiej rozgrywki naprawdę był dosyć wysoki, dochodził nawet do 200. Jednak i z tym cheaterzy sobie poradzili, przysłowiowi oszuści. No i co? No i jak widzicie, teraz nie wygląda to zbyt dobrze. Oczywiście po każdym takim dziwnym zagraniu, po każdym takim dziwnym spotkaniu tutaj oszustów w lobby, staram się ich na bieżąco raportować. Jednak skala tego, co się dzieje, jest naprawdę bardzo duża. Podejrzewam, że wielu graczy czyni to samo co ja, czyli na bieżąco stara się w jakiś sposób informować producenta gry o tym, co się dzieje w lobby i jak sytuacja wygląda, jeżeli chodzi o oszustów. Zdaję sobie też z tego sprawę, że nie jest to łatwa walka, jeżeli chodzi o tak naprawdę wyeliminowanie graczy, którzy używają tutaj nieodpowiednich, niedozwolonych programów, co tak naprawdę psuje rozgrywkę innym posiadaczom tej gry, jaką jest oczywiście Modern Warfare 2019. Co jeszcze mogę powiedzieć na ten temat? Najgorsze w tym wszystkim jest to, że mimo tego, że ktoś zagra rozgrywkę z takim cheaterem, okazuje się, że on po jednej rozgrywce w danym lobby w ogóle z tego lobby nie wychodzi i z automatu gdzieś stara się dołączyć do kolejnej rozgrywki na kolejnej mapie, co staje się coraz bardziej mocno irytujące. I powiem Wam, że staram się, szczerze mówiąc, jeżeli widzę już takie zachowanie, unikać rozgrywki, mimo tego, że parę odcinków temu, kiedy też Wam prezentowałem dosyć dziwne zachowania tutaj jednego z graczy na mapie chyba Sand, Pietrograd czy coś takiego, gdzie po mojej interwencji w cudzysłowie słownej powiedziałem mu, że jeżeli jeszcze raz w jakiś sposób dziwny, tutaj niejasny zginę z jego ręki, zostanie zaraportowany do producenta gry i z tego co pamiętam, chyba wtedy w tej rozgrywce udało mi się zdobyć nawet kolosa. Ale do czego zmierzam? Do tego, że nie wszyscy nieuczciwi gracze właśnie reagują w ten sposób i mają w cudzysłowie tak naprawdę w nosie to, co się do nich mówi, nie biorą sobie takich uwag w żaden sposób tutaj na poważnie, po prostu robią swoje i reszcie tutaj osób, które są w przeciwnej drużynie, a w zasadzie w swojej też, tak, bo psują całą rozgrywkę.
Nine. Pussy.
Jaki fan jest z tego, skoro nawet twój teammate nie może ustrzelić żadnego przeciwnika, skoro ty i tak z automatu strzelasz prosto w głowę, tak? Nie ma szansy na jakiekolwiek przemieszczenie się po mapie, czego byliście świadkiem, kiedy wam prezentowałem tak tutaj na samym początku fragment rozgrywki z mapy Shipment oraz tam jeszcze coś chyba z tego co pamiętam dołożyłem. Nie pamiętam, jaka to była w tym momencie mapa, tak? Ponieważ no, tak jak mówię, ten temat jest mocno rozległy i tutaj, tak jak Wam wspominam, producent gry cały czas zapewnia w kolejnych aktualizacjach, że stara się z tym procederem walczyć na bieżąco. Jednak jak widzicie, efekty nie do końca są takie, jakich byśmy wszyscy oczekiwali. Już nie wspomnę tutaj o darmowej odsłonie tutaj Warzone, gdzie to już jest ogólnie plaga, no ale ta plaga powoli rozszerza się na cały organizm, bo jest to choroba w zasadzie, która tłoczy fajną tutaj odsłonę Jedną moim zdaniem z najlepszych odsłon Modern Warfare. Tutaj mocno poszli producenci gry do przodu, jeżeli chodzi o te wszystkie rozwiązania.
Damn it, I'm like.
Oczywiście nie wspomnę tutaj o sklepie, gdzie proponują dodatkowe klasy, uzbrojenie i tak dalej. To jest inna w ogóle kwestia, ale chodzi mi o to, jak poruszamy się w tej grze w zasadzie całokształt. Tak, moim zdaniem ta gra w skali od 1 do 10 w moim tutaj odczuciu to jest blisko 9, tak? Nie ma rzeczy idealnych, tak? Zawsze coś będziemy mogli producentowi wytknąć, a w tym przypadku mocno jest już wytykana tutaj tak naprawdę nieporadność w stosunku do osób, które nas oszukują podczas rozgrywki, czytaj cheaterów, tak? Jest to mocno frustrujące, powiem wam, kiedy gdzieś tam staracie się fajnie sobie rozegrać mecz i nagle z niewyjaśnionych powodów giniecie dopiero w momencie, kiedy oglądacie killcam, tak, czyli kamerę śmierci, dowiadujecie się, jesteście już wtedy przekonani, co tak naprawdę nastąpiło i jaki jest powód waszej tutaj śmierci, w cudzysłowie, tak, dlaczego zginęliście. Dlatego w żaden sposób nie popieram to, aby jak najczęściej raportować takich graczy, bo to w dużym stopniu powoduje, że jednak support jest mocno dopingowany, aby coś z tym robić. No i niestety, tak jak wspomniałem parę chwil temu, tych graczy, cheaterów, którzy używają wspomagaczy, tutaj przybywa i niestety ta gra powoli gdzieś tam zalicza w cudzysłowie moim zdaniem równię pochyłą.
Mate, how many bullets does that dickhead <laughs> take?
Jeżeli producent z tym nic nie zrobi, to powoli będziemy gdzieś tam pewnie coraz bardziej sfrustrowani i sporo graczy od tej rozgrywki odejdzie. No proszę, powoli rozgrywka dobiegła do końca. Zauważyliście oczywiście, że kolos został zdobyty.
I must have been the only cunt shooting it.
Tak, oczywiście tutaj też mówiłem o poradniku na tej mapie, dlatego dzisiaj postanowiłem, że będzie to komentarz live. Z mojej strony to tyle. Serdecznie Was pozdrawiam, zapraszam do śledzenia kanału fpsmedia i do usłyszenia za jakiś czas. Cześć.